Pamiętacie Lilę i Gracjana i ich wakacyjny pobyt w hotelu Unitral w Mielnie? Nie mieli wtedy czasu, żeby poznać wyjątkowe spa tego hotelu, dlatego postanowili wrócić i poznać to magiczne miejsce. Hotelowe spa. Co to właściwie znaczy? Dla dorosłych to miejsce relaksu, ciszy i spokoju, ale jak widzą to dzieci? Wybierzmy się z Lilą i z Gracjanem w tą niesamowitą podróż.
Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Czy można tutaj spotkać wróżki?
Dla dorosłych hotelowe spa to ucieczka od codzienności, ale dla dzieci to magiczna podróż do świata fantazji i wyobraźni. Basen? O nie, to przecież wielkie morze pełne niespodzianek. Ocean pełen tajemnic z falami, które mogą porwać na niesamowite przygody. Jacuzzi to gejzer bąbelków, zaczarowana fontanna pełna cudów. Sauna? Nie, to przecież gorąca jaskinia. Miejsce, gdzie oddech smoka ogrzewa wszystko dookoła. Basen solankowy jest dla dzieci jak zaczarowane jezioro. Woda tu nie jest zwykła, to jak unoszenie się na miękkich chmurach. Czasem odrobina magii wystarczy, by poczuć się jak prawdziwa księżniczka. W spa hotelu Unitral każde marzenie może się spełnić, a masaż to nie tylko relaks. To magiczna chwila, kiedy czujesz, jak twoje ciało staje się lekkie jak piórko, a dobra wróżka zabiera cię na podniebną podróż pełną czekolady. Dziecięca wyobraźnia to potężna siła. Dla jednych hotelowe spa to miejsce relaksu, dla innych to zaczarowany świat pełen niespodzianek i przygód. Zabierz rodziców do hotelu Unitral w Mielnie i odkryj miejsce pełne czarów.